Medium Mundi. Termin oznacza refleksję, w której zderzają się i przenikają różne światy. Dziesiąta edycja spotkania o tym tytule dotyczyła relacji między muzyką i wartościami.
To jest idea, która zrodziła się w nadziei, że będziemy mogli spotykać się w naszym lokalnym świecie i mówić o sprawach ważnych. Mówić oczywiście językiem, który będzie miał poziom naukowy, ale też przystępny. Przystępny dla, szeroko, dla szerokiego odbiorcy i tak zawsze jest, że przyjeżdża dużo gości z najrozmaitszych miejsc i, i są w najrozmaitszym wieku. Ale generalnie jest to naukowa refleksja, która jest bardzo bliska refleksji też dotyczącej estetyki, czyli sztuki i polega na tym, by poruszać kwestie ważne z różnych punktów widzenia, to znaczy z różnych dziedzin oglądane. Tu chodzi tylko o to, żeby, żeby mówić o sprawach ważnych, pamiętać, że nauka w tym pomaga, a zarazem no, nie stwarzać barier. Dlatego też staramy się, by te spotkania były maksymalnie otwarte i żeby ci, którzy te referaty wygłaszają, wygłaszali je no, z myślą o szerokim odbiorcy. Akurat w tym roku mówimy o związkach między muzyką a wartościami.
Sesji towarzyszyło wiele imprez dodatkowych, między innymi wystawa malarstwa.
W tym roku wystawa Muzyka i Światło, na której prezentujemy obrazy autorstwa Marii Wollenberg-Kluzy, warszawskiej malarki. Są to obrazy olejne namalowane przez panią Marię w ramach jej cyklów muzycznych. Do tych najsłynniejszych należą związane z Chopinem, z Paderewskim, a także z Pendereckim. Pani Maria, jak sama mówi o swoich obrazach, są one z wyobraźni głównie. Dlatego to światło, które jest w tytule wystawy, ma zarówno znaczenie symboliczne, symbolizuje wartości, ale również symbolizuje światło wyobraźni.
Skoro tematem spotkania była muzyka, nie mogło jej zabraknąć w żywej formie. Sesji towarzyszyły koncerty. Na deskach Miejskiego Domu Kultury Batory zaprezentował się między innymi kwartet Zbigniewa Jakubka oraz zespół Kruk.
Ta muzyka jest takim medium, które pozwala ludziom w różnych sytuacjach, na różnym etapie w życiu towarzyszyć. I myślę, że ludzie potrzebują tej muzyki z różnych przyczyn, prawda? Jedni, żeby się wyciszyć, drudzy, żeby wręcz przeciwnie, nabawić się jakichś pozytywnych, mam nadzieję, emocji, wibracji. Inni, inni być może traktują ją po prostu jako jakiś jeden element scenograficzny swojego życia.
Muzyka to przede wszystkim miłość, nasza miłość. Kierujemy się takim, takim, taką filozofią, takim, takim stwierdzeniem i, To nam daje najwięcej możliwości do tego, aby właśnie działać przy tej muzyce, aby być przy tym wszystkim. Każdy z nas ma rodzinę, jest oczywiście to życie zawodowe, a przy okazji jest też pasja, która nas tak bardzo wciąga, że możemy też funkcjonować na tym dodatkowym torze i, i, no i udaje nam się to od, od kilkunastu lat.
Myślę, że muzyka chyba w tych naszych czasach, które są trochę zwariowane, powinna być takim medium wy-, wyciszającym nas trochę. To jest chyba najważniejsza rzecz. Jeśli mamy czas na jej słuchanie, to, to oznacza, że, że widzimy potrzebę oddechu w tym ciągłym biegu. I to jest rzecz nie do przecenienia.
Chorzowskie spotkania mają już swoją tradycję. Pierwsza sesja odbyła się w M D K u w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Te ostatnie dziesięć edycji odbywamy pod szyldem Medium Mundi. Każda z tych sesji owocuje też książką, którą później wydajemy. No i rzeczywiście jakiś, e, jakiś fenomen jest w tych naszych spotkaniach, skoro wciąż cieszą się dużą popularnością.